Moi drodzy, ja tutaj kręcę i tak na fulla lecę, no bo moi drodzy, to tutaj już szkoda. Szkoda, żeby coś tutaj, nie wiem, no za krótko. Oho. To może być to, moi drodzy, to może oddać, to może... No i proszę bardzo, no i proszę bardzo, Hubercik bez StatTraka, na szczęście lub nieszczęście bez StatTraka. A teraz tajemnicza skórka jest twoja i w taki oto sposób wygrywamy, no można powiedzieć, że wygrywamy, zdobywamy te oto nowe kontynuuj. Ja po prostu chcę to zobaczyć, chcę to zobaczyć w EQ, moi drodzy. Są mi te Dual Daggersy piękne, śliczne, najnowsze. Teraz musimy wejść, wziąć oczywiście i wejść na jakąś mapkę. Najlepiej to zobaczymy sobie na Breeze, ponieważ jest nowa, piękna, estetyczna, widać to, tamto i w ogóle. I wchodzimy, żeby zobaczyć, moi drodzy, ale jajca, jajca jak berety, jajca się dzieją, no ja naprawdę w szoku, ja w szoku jestem, w szoku. Kokaina, masz biedaku XD, zbieraj na nowego lapka, dzięki Tomuś, jesteś kochany, dzięki za 5 zł. Tomuś, mam nadzieję, że no stary, że się zobaczymy, no ja tam przyjadę do ciebie. No słuchaj, byczku. Dobra, niewidoczne. Czekajcie, o bo tutaj gdzieś jest, nie? O, proszę bardzo, moi drodzy, proszę bardzo. Patrzcie, jakie piękne. Proszę bardzo. Przejdziemy się trochę. Kurde, ale picuś glancuś, malinka.